To nie jest zwykły wisiorek, tylko jest to Miraculum Red Bulla.
Jestem hardcorem. Pojebany człowieku! Jestem kaskaderem!
Przygotuj mi samolot do wylotu. Dobra, już postanowiłem puścić Adriena na wycieczkę.
What the fuck was that?
I wszystko jest uzgodnione, także możesz już opuścić mój dom. Teraz muszę pojechać do Nowego Jorku i znaleźć Miraculum Red Bulla. Puszczasz mnie na wycieczkę, naprawdę podziękuj swojej przyjaciółce Marynaty, że mnie przekonała. Natalia spakowała ci walizki, odlot dziś po południu. Emily, zbyt długo cię nie ma wśród nas, ale znalazłem ciekawy przedmiot w Nowym Jorku, który pomoże mi pokonać Biedronkę i Czarnego Kota i odebrać im Miracula, a potem sprawić, żebyś do mnie wróciła.
Papryka, papryka, papryki, papryka, papryka, papryczki, papryczki, papryka, papryka.
Ten film jest tak genialny. Natalia zajmij się Paryżem, a ja zajmę się Nowym Jorkiem. Noro, daj mi mroczną paprykę.
Karpaty i karpacki kociołek. Od czego trzeba zacząć? Wędzonej słoniny, byle jaką. Skwarki, tłuszcz. Będę teraz cebulę. Mam nadzieję, że i Państwo słyszą ten dźwięk. Dość sporo papryki w proszku. Papryka słodka, paprykę, woda i papryki i cebuli. Karpacka woda. Wilno i Lwów, ojciec. Pogoda zrobiła się tak fatalna, że dla dobra przekazu telewizyjnego, rzecz jasna, postanowiłem, przecież musiał upiec chleb. Chleb, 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 ten chleb, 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 seklerski chleb. Parzy. Chleb, chleb, czosnek, papryki, lul, z ostrej papryki, wprost z ogródka paprykę.
A może Red Bull zadziała?
Dobra, Red Bull, otwieraj!
Nie tak! Red Bull to napój energetyczny, ożywia ciało i umysł.
A, umysł, wpuszczę! Mam! Sezamie, otwórz się!
Po pierwsze, drzwi.
Mamy tutaj wizualizację tego, co dzieje się na polskich drogach każdego dnia, każdego miesiąca, każdego roku. Wizualizację tragedii.
Sekej Kaposta w rumuńskich Karpatach. Karpaty i karpacki kociołek. Od czego trzeba zacząć? W czosnku, pomidorów oraz ostrej papryki. Pomidory
Nie zdobyłem może Miraculum Red Bulla, za to wiem, że są pozostałe Miracula rozrzucone po całej Europie i gdziekolwiek się znajdują, zdobędę je. I tak to mniej więcej wyglądało, nawet niezła ta podróż była. Idę do lodówki po Miller Misia.